Pobieranie i edycja szablonu witryny internetowej. W internecie jest dostępnych wiele bezpłatnych szablonów witryn internetowych. Jedno ze źródeł tych szablonów to jest witryna opendesigns.org. Wchodzimy na stronę o adresie www.opendesigns.org i jak widzimy, jest to narzędzie z bezpłatnymi zasobami szablonów stron internetowych. Tych szablonów są tysiące. Na dole strony pod listą najczęściej pobieranych szablonów jest łącze View All Designs i przechodzimy do wyszukiwarki szablonów. Jak widzimy, mamy ponad 136 stron z szablonami witryn. Wyszukiwarka umożliwia wyszukiwanie szablonów po kolorze, który dominuje na danej witrynie, albo według charakteru działalności danej witryny lub przy użyciu słów kluczowych. Przeprowadźmy teraz wyszukiwanie według koloru. Zaznaczyliśmy kolor zielony. Klikamy przycisk Search i otrzymujemy listę szablonów, w których dominuje kolor zielony. Wybieramy określony szablon. Taki szablon możemy najpierw obejrzeć, możemy go również pobrać. Aby obejrzeć szablon, naciskamy przycisk Preview i przechodzimy do witryny, która będzie stroną główną serwisu, jeżeli pobierzemy ten szablon. Jeżeli taka witryna nam odpowiada, naciskamy Download i widzimy, że pojawiło się okno pobierania pliku. Wybieramy Zapisz plik. Naciskamy OK. Plik został pobrany. Następnie rozpakowujemy go, gdyż jest to plik zip.
Teraz już mamy zwykły folder. Wewnątrz nazwa szablonu i widzimy, że szablon ten zawiera kilka plików HTML. Jest to strona główna, galeria, kontakt, blog, about, czyli strona główna o nazwie index. Otwórzmy ją w przeglądarce. Pozostałe strony to są podstrony, które są dostępne w menu strony głównej. Znajduje się tutaj również informacja licencyjna o możliwościach wykorzystania danego szablonu. Jest również plik ze stylami, a także foldery z kodem JavaScript oraz zdjęcia, które wchodzą w skład tego szablonu. Aby edytować dany szablon, otwieramy kod strony głównej czy też podstron w edytorze, np. Notepad++. Również warto otworzyć kod pliku kaskadowych arkuszy stylów, aby edytować wygląd, np. kształt przycisków, wielkość czcionek, krój czcionek, kolory. Plik index.html zawiera kod strony głównej. Widzimy blok, który odpowiada za menu. Gdybyśmy chcieli zmienić nazwy przycisków w menu na polskojęzyczne, możemy to zrobić. Zapisujemy zmianę, przechodzimy do przeglądarki, odświeżamy stronę klawiszem F5 i widzimy, że zmieniła się nazwa tego przycisku na polskie słowo kontakt. W ten sposób możemy edytować pobrany szablon. Dzięki temu uczymy się tworzenia witryn internetowych metodą prób i błędów, przerabiając pobrany szablon.